Z tej strony dzisiaj sobie zagramy, uwaga, uwaga, znaczy zagramy, pomalujemy sobie z tej części. Bardzo dużo odcinków będzie, bo ogólnie chciałabym zrobić taki boksik Pokémon. Tak, dzisiaj tego robiliśmy na odcinku, możecie zobaczyć. O, było z tego, uwaga, 4 odcinki. Powiedziałam wam, że nie mogłam, bo musiałam coś zrobić, ale już się widzimy z 2 godziny temu. I teraz tak, mam na myśli albo tego zrobić, albo tego, albo tego, albo tego, albo tą, albo tego, albo tego, bo tego już robiliśmy. Ja w tym chyba możemy wszystko sobie zrobić, bo na przykład dobra, w tym razem zrobimy sobie te dwa. Więc ja już biorę się za malowanie, szykowanie karteczki, idę do biurka. Ja już mam naszykowaną kropkę. Mam kilka kropek ostatnio zrobiłam, bo mi ten bazak się odnowił. Ale dobra, chyba nie widać. Ten mój trochę ładnie wyszedł. Tak średnio bym powiedziała, ale nawet ładnie. To jest ten Pokémon, co ostatnio robiliśmy na następnym odcinku. Ten mi średnio wyszedł, ten mi ładnie wyszedł, ten. A ten to nie wiem, sami możecie ocenić. To jest właśnie brzydko mi ten napis water wyszedł, bo miał mieć niebieski, ale skończył mi się. Zobaczymy, czy będę miała jakoś na niebieskim dobrze, więc się widzimy za 3, 2, 1. No i zrobiłam teraz jeszcze kółeczko na środku. O. Dobra, i to jest Mermim, Mary, jak <laughs> na przykład Mr. Beast. To jest Myr, Mar, Miss, Ma, Mime, Miss Mime. <sighs> Jak to się czytało? Mary Mime, Psychic i Rare. Rare i Psychic. Że normalnie wpływa na wasze psychiki, więc uważajcie na niego, bo umie poradzić prądem. Znaczy, no, psychikę psuje. Ale dobra, i teraz, no, i teraz będą, i teraz na to wszystko jeszcze musimy zrobić taki troszeczkę biały kolorek. Na przykład, no może być ten. No i teraz malowanko. Pokażę wam minę, jak to maluję. Widzowie. Jest trochę spotargane, ale to nic nie znaczy. Więc tak, ręka musi być też taka kolorek. Oczywiście losowy wzięłam, bo ja nie wiem, jak to będzie wyglądać.
Dobra. Ja się szykuję gdzieś, bo bardzo szybko muszę to robić. No nie obraźcie się, jak to będzie bardzo brzydkie, sorki. Ale tak to wyszło. Wiecie, no, ja tam nie umiem troszeczkę rysować. Możecie mówić, nawet ja brzydko rysuję. Widzowie, niektórzy mnie w ogóle oceniają bardzo źle. Ktoś mówi, że jestem małym kitosem, a to nieprawda. Widzowie, mam 12, 11 lat. Zaczęłam nagrywać, jak miałam 10 lat. A teraz wam pokażę efekt już zrobiony. Tadam! To Mermime z innymi Pokemonami i z nowymi Pokemonami. Więc pa pa!